Siema, ja jestem Przerywnik i witam was w żadnym odcinku niestety, ponieważ jestem w mojej dziurce od klucza. Mam tu tylko wodę, mam tu tylko dywanik, krzesełko, no i jakieś coś, nie wiem, zbiornik z wodą, no i czaszkę z takim czymś dziwnym, co niby wskazuje na to i pełno pochodni. No, tak wygląda moja dziurka, woks dziesięć mnie tu wpakował, ponieważ nie wiem w sumie dlaczego, no ale podobno y, podobno jakoś nie chciał, żebym nagrywał jednak, czy coś, nie wiem. Ale posłuchajcie, dzisiaj będzie nudny odcinek, ponieważ jestem w tej dziurce, a WOKS mi dał kamerę, żebym coś nagrał, bo yy, ma, miał dobry humor, bo zebrał pełno diaksów. No i w końcu wziął mnie tutaj, no i mogę nagrywać jakiś nudny odcinek, no i, i wiecie. No niestety. Nic tu nie ma oprócz tych w ogóle tutaj kapie lawa, bo pewnie zapytacie, dlaczego nie uciekniesz, bo tu jest kamień, ale jak się przekopie, ten kamień jest żelazo. Jeśli tu się przekopie, tu wleje się na mnie lawa, to więc mogę zginąć. Tu jest żelazo. Tu jest żelazo. Wszędzie jest żelazo dookoła. Widzicie, nawet pod wodą jest żelazo. Wszędzie. No i nie mogę się stąd wydostać. Tak. Jedyne, co mogę zrobić, to pójść sobie w kimie. I, i nic. Dobra, w sumie jestem zmęczony, to się prześpię i wrócę do was, jak, jak już będę... Jak już wstanę. O! Jestem, jestem... O nie, znowu jestem w tej dziurce. Dobra. Muszę wstać. O. I może zrobimy sobie takie zajęcie, że nie wiem, pobawimy się czaszką. Patrzcie. Siema, jestem Terminatorem. O, patrzcie, patrzcie. Ła. Oj. Ła.
A, jestem Terminatorem. Widzicie, do czego doprowadza samotność człowieka? Do zakładania sobie ludzkiej czaszki? Prawdzi- prawdziwej udawania, że jest Terminatorem. Właśnie. No dobra, co, kogo ja oszukuję? Chwila. Czy ja dobrze widzę? Patrzcie. Tu jest ciemniejszy, tu jest jaśniejszy. Chwila. A ja bym... Może ta strzałka pokazuje, że tu. Dobra, zobaczymy. Co to? Skrzynka. Czyli tak naprawdę to nie była czaszka, tylko skrzynka. Co tu jest? Kajlow? Pamiętnik?
Say what?
Zobaczymy. To jest dziwne. Naprawdę. Przeczytamy sobie ten pamiętnik. Czekajcie. Zobaczymy. W ogóle głodny jestem. Fox, gdzie jesteś? Nakarm mnie!
Wspaniale!
Bo wyleję tu lawę. Umieram, masz ty mój kilo. Wydostań się. Nic tu nie ma? Nic tu naprawdę dalej nie ma? Okej. Szkoda, że...
Twenty minutes later.
Chwila. Co? Wydostań się. No przecież kilof. Dobra, kilof jak to. Mam maskę, to nic nie może mnie rozpoznać. Mogę się stąd wydostać. Nareszcie! Jest! Dobra. No to robimy tak. Nie ma nic. Kupimy. Jesteśmy na zewnątrz.
Wspaniale!
Bardzo dobrze. Patrzcie, widzicie to fioletowe? To jest portal do nagrywania do mini, na minigamesy. Widzicie? Można ty, tym nagrywać minigamesy. Muszę się stąd wydostać. Zostawię tu to żelazo, żeby nie wiedział, że wyszedł. A ja tutaj sobie. Dobra, po co ja tak? Tak nie usłyszę. Jestem w domku. Dobra, to jego portal. Tu są jego tory. Chyba to jego.
To są chyba tory do kopalni jakieś. Czy idę tam tędy? O! A! Widzicie? To była lawa. To czerwony dom. Tu jestem w tym miejscu. Tu jest domek. Tu jest wejście. Dobra. Tu jest portal, ale zanim obrobię go jakoś i... Nie, nie, tylko nie spać. Nie, nie. Co jest? Śpi. Dobra, śpi. Śpi sobie. Jak ja bym go chciał dobić, ale nie. Proszę się.
E, a co? No.
Muszę szybko iść. Muszę szybko iść. Żelazny pistolet. Jedzonko, dobra. Najlepsze jakie ma.
E,
Mi daje jakieś głupie kurczaki albo ryby surowe. Daję ryby w ogóle surowe, nie jakieś kurczaki. O kurczaku zjadłem pistolet.
no, no,
Plecak z amunicją. I jeszcze jedzonko wezmę.
e,
Ile tu amunicji? Ani do amunicji, dobra.
no,
Jego minerały są wszystkie. Diamenty!
moje, jak moje dziecko, moje, nie moje, nie.
Te, te diamenty, które zdobył. Weźmy wszystko, co ma. Zmieścimy się na Tu nie wiem, czy będzie przecież. <gasps> Ma zbroję! To też
A, moje, wszystko moje.
wszystko wezmę.
Wszystko
Poteczki! To mi się przyda na multiplayer.
ja.
Dobra.
Mm.
Box.
Mm.
Jesteś.
Ja. O, cześć WOKS, cześć, hello WOKS.
Mówi do mnie Fox. Już mi się śni.
Mm.
Nie! Prawie ją strzelił. Ma czerwony pistolet.
Mm.
Nie! Strzela.
Mm.
Po prostu się nie kontroluje. Chcę go załatwić, ale nie.
Gdzie? Mm. A,
Coś widzę.
mm.
Nie, tylko węgiel.
Mm. Mm.
Tam jest mój portal. Do minigamesów.
Mm.
Super. Ale tak się robi. Zaraz się obudzi.
Co jest?
Nie.
Co się dzieje?
Budzi się potrachu. Budzi.
A, wstałem rano. Chwila. Chyba kogoś słyszę, nie wiem.
Uciekam stąd. Szybko.
O, dobra, nic. Jeszcze sobie poleżę trochę, co tam.
Szybko zakładam zbroję. I mieczek jego bierze.
Niech będzie.
Co jest to?
Co jest? Jest. Portal do nagrywania minigamesów. Wejdź w ten portal. A, tu się biją już. Ale fajnie. Dobra. Już się budzi, budzi, budzi. Dobra. Wkraczamy. Uwaga. Ludzie, teraz będę mógł sam nagrywać. Nie, no, nie z nadzorem Voxa. Nie będę nic musiał z Voxem robić, tylko będę mógł nagrywać. I od razu sklepię tam tych gości, jak wejdę do nich, bo mam diaksowy set Voxa. Dobra, posłuchajcie. Ja idę na minigamesy. Ja idę na minigamesy i nie wiem, czy wrócę tu. Na pewno tu wrócę, ale mam nadzieję, że Vox mnie nie złapie. Idę już. Idę, idę. Wolność, nareszcie wolność. Wolność. Uwaga. Trzy, cztery, ziomeczki. Trzy, cztery. Żegnam!
Bullseye.